Tak ważna w sytuacji polskiej jest jednak właściwa profilaktyka i to trzeba podkreślać na każdym kroku, bo im mniej będziemy mieli przypadków zaawansowanych, tym więcej będziemy też mieli środków na to, żeby właściwie leczyć chorych. Bo no niestety pandemia nie spowodowała tego, że ceny terapii spadły, a z każdym ASCO pojawiają się nowe terapie, coraz skuteczniejsze i koszty leczenia chorego na zaawansowany nowotwór niestety rosną. Oczywiście, że to jest bardzo dobrze zorganizowane w Stanach, jak takie terapie powstają, o tym, o czym mówił jeden z moich przedmówców, ponieważ rzeczywiście no, firmy i uniwersytety współpracują bardzo szybko, żeby wprowadzić te nowe terapie. Więc tego w Polsce jeszcze nie ma, ABM nad tym pracuje, zobaczymy, więc ASCO uczy rzeczywiście takiej pokory, jeżeli chodzi o dostęp i rozwój szybki nowych technologii medycznych.